Zarówno Robert Lewandowski, jak i Xavi przebywają na wakacjach w Ibizie. Kilka dni temu obaj postanowili spędzić wieczór w tej samej restauracji. Hiszpański dziennikarz Gerard Romero informował, że piłkarz i trener siedzieli przy oddzielnych stolikach w towarzystwie swoich znajomych. Dziennik A S ujawnia teraz więcej kulisów tego przypadkowego spotkania. Według doniesień gazety obaj rozmawiali ze sobą nieformalnie przez kilka chwil. Tematem konwersacji były wakacje oraz ich rodziny. Nie mogło zabraknąć także kwestii potencjalnego transferu do Barcelony. Lewandowski miał wprost powiedzieć Xaviemu na pożegnanie: naprawdę chcę z tobą trenować. Saga transferowa z udziałem reprezentanta Polski trwa nadal. Barcelona nie ukrywa, że chce kupić Lewandowskiego i udać się z nim w przedsezonową podróż do U S A. Przeciwne temu są natomiast władze Bayernu. Katalończycy złożyli już trzy oferty, ostatnia opiewała na czterdzieści milionów euro plus pięć milionów bonusów. Bawarczycy chcieliby natomiast otrzymać przynajmniej pięćdziesiąt milionów.